Dlatego lubię Park Skaryszewski. Jestem tutaj na codziennym spacerze i powiem Wam, że od dzisiaj będę rozdawał jedną książkę, ponieważ mamy końcówkę nakładu i ustaliliśmy z moim wydawcą, że będziemy ją rozdawali w ciągu, myślę, najbliższych dni, tygodnia, dwóch tygodni. Możecie się ze mną tutaj spotkać. Zazwyczaj po godzinie dwunastej robię kółko dookoła Parku Skaryszewskiego. Także zapraszam serdecznie. Zaraz ta książka u kogoś wyląduje. Trzymajcie się. Hej.